Także do martyrologium narodu polskiego. My nie bardzo chcemy i usiłujemy wracać do martyrologium, bo niektórzy mówią już, w nasze czoło wrasta cierń, ale niestety o niektórych cierniach zapominamy, a przecież to jest nasz obowiązek. A o tej powinności przypomniał nam przed laty święty Jan Paweł II, mówiąc: nasz wiek, nasze stulecie ma szczególne martyrologium jeszcze nie w pełni spisane. I to się odnosi do wielu wydarzeń i do wielu ludzi, których wydobywamy z dołów niepamięci. I to wezwanie to nie tylko eklezjalny wymiar. Jego adresatami są nie tylko świadkowie Chrystusa, są nimi także ci, którzy stają w obronie ojczystych praw, ludzkiej godności i honoru. I tylko Bóg zna ich imiona. I pośród nich jest ta szczególna grupa. Żołnierze Polski niepodległej, obrońcy domowych progów i Bożych ołtarzy. Na ilu to miejscach ziemi ojczystej padał ten żołnierz, na ilu miejscach Europy i świata przemawiał swoją śmiercią, że nie może być Europy sprawiedliwej bez Polski niepodległej na jej mapie. Przypominamy te słowa świętego Jana Pawła II jeszcze z pierwszej podróży 79 roku, wypowiedziane na placu wtedy zwanym Zwycięstwa. I przywołuję je także dziś, w sierpniu, kiedy w szczególny sposób wracamy do tych wątków naszych dziejów, a odcisnęły się one mocno na polskich pokoleniach, na jego świadomości, także naszego. I wciąż generują pytania, także o ojczyznę. Ile gotowi jesteśmy ofiarować jej z naszej przestrzeni życiowej. Bo przecież wspominaliśmy w sierpniu i Bitwę Warszawską, i Powstanie Warszawskie. I także ten wątek najnowszej historii wczoraj przez piękny koncert w Stoczni Gdańskiej upamiętniony wydarzeń sprzed 35 lat, które to wydarzenia będziemy przeżywać jutro w Bazylice Świętej Brygidy. Bo przecież Ten duch sprzed 35 lat wyrosły także z tych nieznanych grobów żołnierzy wyklętych ujawnił piękno i siłę narodowej wspólnoty. My chcemy Polski, polskiej. Bracia i siostry, drodzy telewidzowie. Zaraz dojdę do tych słów, ale te oklaski to nie mnie. Ja tylko powtarzam to, co już zostało powiedziane, a mianowicie dziś gromadzimy się przed tą salezjańską wspólnotą świętego Jana Bosko i włączamy naszą modlitwę za tych, których określa się mianem żołnierzy wyklętych. I za jedną z nich, Danutę Siedzikówną Inkę, której pomnik poświęciłem przed chwilą. Różne były formy społecznego oporu przed agresją nowego systemu. Dziś wspominamy epopeję podziemia niepodległościowego, nową jakby, otwieraną dopiero od 1 marca. Stawili zbrojny opór sowietyzacji ojczyzny, podjęli walkę o jej suwerenność i niepodległość, a czynili to z potrzeby serca. To wtedy w wielu miejscach Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, także za nowym kordonem granicznym na Wileńszczyźnie, w ziemi nowogródzkiej, grodzieńskiej poczęło się rozlegać wołanie: jeszcze Polska nie zginęła. Wołanie żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych. Nie chcieli Polski spod znaku orła i młota. Chcieli spod znaku orła w koronie, spod znaku Maryi, Bogu Rodzicy.